Pikniki, pogadanki, nauka bezpiecznej jazdy. Rozpoczął się drugi Mazowiecki Tydzień Bezpieczeństwa. Ma przypomnieć, zwłaszcza dzieciom, jak zachowywać się na drogach i w miejscach wypoczynku, by uniknąć wypadków.
W ubiegłym roku w dwustu siedemdziesięciu dziewięciu wypadkach z udziałem rowerzystów w stolicy i podwarszawskich powiatach zginęło dziewięć osób, dwieście pięćdziesiąt cztery zostały ranne. Rok wcześniej mniej było wypadków i mniej rannych.
Najczęstsze grzechy rowerzystów to można powiedzieć, że jazda wzdłuż po chodniku, jazda wzdłuż po przejściu dla pieszych, nieustąpienie pierwszeństwa, nieprawidłowa zmiana pasa ruchu, kierunku.
Jaki będzie ten rok, rozpoczęty sezon rowerowy i popularność jednośladów sprawiają, że amatorów takiej formy wypoczynku przybywa.
Jeżeli chodzi o bezpieczeństwo w przestrzeni publicznej, w ruchu drogowym, to młodzi ludzie powinni tego uczyć się od najmłodszych lat.
Jeden z etapów nauki to egzamin na kartę rowerową.
A za tym dokumentem stoją odpowiednie umiejętności do poruszania się naszych najmłodszych dzieci, młodzieży na rowerze.
Drugi Mazowiecki Tydzień Bezpieczeństwa ma przypominać o wszystkich zasadach bezpiecznych zachowań i o przestrzeganiu przepisów. Taka forma edukacji to inicjatywa Motor Klubu Wawer.
Udało nam się społecznymi siłami wybudować miasteczko ruchu drogowego, wejść do szkół i zwrócić uwagę na ten problem.
Do uczniów i szkół będą więc kierowane akcje organizowane przez nauczycieli i Mazowieckie Kuratorium Oświaty. Przez tydzień będą odbywały się poświęcone bezpieczeństwu pikniki i warsztaty.
Bezpieczeństwa w ruchu drogowym, jak również tego szeroko pojętego bezpieczeństwa, bezpiecznego zachowania się nad wodą, w górach, czy udzielanie pierwszej pomocy.
W dzisiejszej konferencji w Markach poświęconej bezpieczeństwu dzieci wzięło udział kilkuset nauczycieli i dyrektorów z mazowieckich szkół.